Pharmindex, lider wiedzy o lekach, prezentuje przegląd wiedzy o inhalatorach stosowanych w astmie i przewlekłej obturacyjnej chorobie płuc. Inhalatory proszkowe Ellipta. Inhalacja lekami Anoro Ellipta i Incruse Ellipta następuje za pośrednictwem inhalatorów Ellipta, które różnią się kolorami, ale ich obsługa jest taka sama. Z przodu inhalatora znajduje się licznik dawek. Za każdym razem, kiedy pokrywa jest otwierana, wskazanie licznika zmniejsza się o jeden. Instrukcja użycia inhalatora znajduje się na ulotce dołączonej do każdego opakowania. My w kilku krokach pokażemy, jak prawidłowo wykonać inhalację, a wykonuje się ją zawsze w pozycji siedzącej lub stojącej. Otwórz pokrywę inhalatora, przesuwając ją w dół, aż usłyszysz kliknięcie. Lek jest gotowy do inhalacji. Wykonaj spokojny wydech. Włóż ustnik do ust. Wykonaj głęboki wdech przez usta, nie przez nos. Wstrzymaj oddech na około trzy cztery sekundy. Wyjmij inhalator i wykonaj wydech. Zamknij pokrywę. Licznik na przodzie inhalatora pokazuje, ile pozostało dawek leku. Za każdym razem, kiedy otwierasz pokrywę, wskazanie licznika zmniejsza się o jeden. Ważne jest, by inhalatora używać zgodnie z instrukcją producenta. Więcej filmów z instrukcją obsługi innych inhalatorów dostępnych w Polsce znajdziesz na inhalatory kropka edu kropka p l.